Hej, cześć! Z tej strony Peter Parkour jeden, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Bioshock Infinite. A więc kontynuujemy od momentu, w którym skończyliśmy. Tutaj y, mamy tą pierwszą walkę z takim jakby bossem, czy tym bardziej takim rozwiniętym y, przeciwnikiem. Mm, dobra, y, przechodzimy przez bramę. No to tak, otwieramy bramę. Tak, właśnie o tym mówię. Dobra. To jest pierwsza walka w jakim takim bossem, jako takim. Bo bossem tego nie można nazwać takim wielkim, chociaż jest on przeciwnikiem cięższej maści. Mm, dobra, wypuścił tutaj nam opętanie, ale przez ten czas, znaczy wypuścił nam mm, kolejną miksturę. Ale my przez ten czas pozbierajmy tutaj wszystko, co mamy w tej okolicy. Bo to chyba tyle, co tu było. Dobra, podnieśmy. Diabelski pocałunek. Dobra. Mniej więcej już wiemy, o co chodzi w jego działaniu. Dobra, idziemy dalej. Kolejne działko. Opętajmy je. A niech działko tutaj pozabija ich. Ten sprytny się skrył tutaj. Dobra, przeszukajmy go. Właśnie, bo działko już nie jest po naszej stronie. Przydałoby się go... Dobra, nawet teraz nie udało, nie udało mu się nas tknąć. <clears throat> Dobra. To ja chyba wszyscy jeszcze tamtych nie przeszukałem. Bo to oni tylko mieli, to nie za, ba-, nie za, ba-, nie za dużo. Dobra, idziemy dalej. Wchodzimy do restauracji Niebieskiego Wstążka. Niebieskiej Wstążki. Dobra. Mamy tutaj coś jeszcze ukrytego, jakąś skrytkę. O, coś tutaj było. Aha, chleb i jabłka, dobra. Idziemy dalej. Tutaj, o, proszę bardzo, amunicja. Tam mam pełny zapas. Ale to możemy solę wziąć. Dobra, wchodzimy do niebieskiej wstążki.
Dobra, jesteśmy już w tym barze. Czy jak to się nazywa? Bo tutaj możemy się zawrócić. Tu jest druga część, taka jakby wejście i garderoby. Coś tutaj jest ciekawego. Amunicja. Srebrne orły. No tak to nic więcej tu nie ma. Dobra, idźmy dalej. O, proszę bardzo, sole. Oj, napój plus sole też dodaje nam. Tu mamy jakieś kineto, kinetoskopy, ale nie, nie, albo dobra, obejrzyjmy sobie już, jak mamy okazję. Słowo proroka przedstawia powrót do dnia otwarcia. Produkcja kompanii kineskopowa. Coś tam było. No to chyba tak wygląda ten koniec. Dobra. Dobra, tego już nie będziemy oglądać, to tylko strata czasu. Bo tutaj wszystko już nie musimy nic zbierać. Jak widzimy, znowu spotykamy tych ludzi, którzy y, wtedy nam, tak by tam zaprosili nas do tej loterii, nie, do tej rzutu, do rzutu monetą. Ale mamy jakieś ulepszenie tarczy, chociaż żadnej tarczy na razie nie mamy, ale pewnie to ulepszenie nam ją doda. Tarcza dodaje pole magnetyczno-odpychające, które wzmacnia obronę. Akceptujmy. Hmm. Oni są dziwni. O, mamy woksofon. Dobra, od... przeczytajmy sobie woksofon. Tutaj jest zapis woksofonu. Żydowski instynkt. Restauracja Niebieska Wstążka. Ojciec Kamstak kazał mi dziś napisać jego biografię. Mnie zapłaci z góry zarówno sto stron. Gdy czuję srebro, budzi się we mnie żydowski instynkt. Spytałem więc, ojcze, twoja trzoda zapłaci za tysiąc. Czemu mielibyśmy się tak ograniczać? A prorok spojrzał na mnie i rzekł, sto wystarczy, więc bowiem jak się kończy. Wiem bowiem jak się kończy. Dobra, idziemy dalej. Dobra, wychodzimy tu. Co my tu mamy? O, proszę bardzo, mamy tutaj wstęgi.
Dobra, tutaj chyba się nie da zejść, to idziemy na następną. Zobaczymy, może tam jest coś ciekawego. Tu jest tylko skrzynka. O, i amunicja do karabinu, który pewnie zaraz dostaniemy. O proszę, można zabijać ze wstęgi. Bardzo ciekawe i przydatne. Okej. Tu mamy... Dostaliśmy nową broń. Karabin maszynowy. Zobaczymy, jak będzie się nam z niego strzelać. Dobra, idziemy dalej. Dobra, jeden zabity. Jedziemy dalej. Mam pełen zapas soli, to tutaj amunicja do karabinu. Zabijamy ich mele. Mele też się przydaje na bliskie odległości. Lepiej mele używać niż jednak wydawać, znaczy wypruwać amunicję z karabinu. O kurde, tam jest działko. Dobra, trzeba załatwić to działko. Dobra, działko załatwione. Ktoś tu jeszcze jest? A przeszukajmy te ciała, których już zabiliśmy. No chyba więcej nie ma ciał. Kogoś tu jeszcze słyszę, tylko gdzie on siedzi w takim razie? Hmm. Dobra, nieważne, idziemy dalej. Mamy skrzynię i beczkę, i beczki. Dobra, idziemy dalej. O kanapkę. Tutaj, czyżby ktoś był na tym? Aha, tutaj oni są po prostu. Dobra. Kole, słyszę kolejne działko, które już do nas zaczęło strzelać. Przydałoby się je opętać. Robimy ją z mele. Schowajmy się i odnówmy sobie tarczę. Gdzie jest to działko?
O kurde. Ojej, skąd ty się wziąłeś? Skąd oni się biorą? Nie wiem, ile już to nagranie trwa. Kurczę. Tam strzelają, stamtąd. A to działko jest przed nami. Ono tam jest tylko skryte tak lekko. Dobra. Gdzie? Trzeba go zniszczyć. Mm. Tutaj widzę jeszcze ludzi. Dobra, jeden zabity. Teraz trzeba zniszczyć działko. Dobra. Przeszukajmy ciała. Mhm. Dobra, tutaj możemy coś zrobić? Możemy tu wejść czy coś? Wygląda na to, że tak. Dobra. Mm, tu mamy pełny zapas soli, dobra. W takim razie to tak, dobra. Tu mamy srebrne orły. O, tu jest jakaś piwnica, do której można zejść niżej jeszcze. O. Skręcimy kran, jesteśmy tacy zły, źli. O, i tu proszę mamy jakąś... O, zamknięta na klucz niestety. Może to się... Znajdź klucz, który pasuje do skrzyni. Byśmy musieli szafkę nocną tutaj nie wiadomo, czy znajdziemy ten klucz. Chociaż... Portfel. Chociaż może gdzieś tutaj jeszcze na tym poziomie ten klucz jest schowany. Chociaż nie, już tutaj nie ma nigdzie. O nie, tutaj proszę bardzo, jest jeszcze niżej. O, proszę bardzo. Dobra, to powiedz, gdzie jest klucz w takim razie. Srebrną sztabkę. O, proszę bardzo. Dobra, może tu gdzieś będzie klucz. Hmm. No nie widać na, nie, nie widać na razie, żeby ten klucz gdzieś tu był. No cóż, nie ma klucza. Trudno. Musimy... No tutaj nie wrócimy raczej, no tutaj tego klucza nigdzie nie ma. Może zamknięte, no. No szkoda, że się tego nie da zniszczyć, no i tyle. Tak, tutaj nigdzie nie będzie raczej już tego. Hmm. Może tu gdzieś w toalecie. Nie, no nie ma tutaj klucza raczej. Może jeszcze tu gdzieś w tym górnym będzie coś. Jakiś klucz może gdzieś tutaj pod łóżkiem.
Hmm. Portmonetka. A tutaj nic nie ma, co wyglądałoby jak klucz. Dobra, idziemy. Gdzie mamy iść? Dobra, tutaj na wstęgę pójdziemy i tutaj zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Hmm, hmm, hmm. Przeszukanie skrzynki. Trzeba z powrotem na wstęgę wskoczyć. I przeskoczyć tam. Za osłonę od razu skoczymy. W razie czego. Dobra, idźmy dalej. Może tu coś będzie. Coś jak klucz czy coś, nie wiem. Chociaż tak właściwie to tutaj klucz to tutaj nie wiem, czy gdzieś będzie gdziekolwiek. Mhm. No, tutaj raczej tego klucza nigdzie nie będzie. Chociaż może na tym biurku? Hmm. Papierosy tylko. Tutaj jakiś worek, a w srebrne orły tylko. Dobra, idziemy dalej. O, proszę bardzo, chyba karabin tutaj, albo amunicja czy coś. Ojej. Ułatwić. Kolejne działko. No, ile tych działek tutaj jest? O, proszę bardzo, zrobimy. Musimy się zająć. Opętać się najlepiej. Dobra. O. Dobrze, skończymy tu odcinek. Mam nadzieję, albo nie, jeszcze dojdziemy jeszcze kawałek do punktu zapisu. Żeby już tam dojść ten kawałeczek do tego punktu. Dobra, to tu będzie gdzieś zapis niedługo. Dobra, właśnie tutaj mamy zapis. I tutaj skończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapkujcie, komentujcie. Dziękuję za oglądanie. Cześć!